Chodzę po mieście, aż ktoś do mnie zagada.
Uczę się polskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry, mogę nagrywać?
Tak, może pan nagrywać.
Strefa.
To się nazywa jakiś live?
Dobra, super.
Czy jak?
Nie, to nie live.
A, pan ma jakiś kanał?
To... Tak. Czekaj.
O, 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 to ja zobaczę. Sobie mogę zrobić zdjęcie?
Tak, możesz.
O, super, ale dobrze pan już mówi po polsku.
Tak?
Żeśmy się dogadali, no.
<laughs> No.
No super, fajnie, fajnie.
Fajnie.
I to jest mikrofon.
Skąd pan jest?
Jestem z Japonii.
O kurde, z Japonii, elegancko.
A, Wrocławia.
<laughs> A co tu robicie?
Przyjechaliśmy z Gdańska na jeden dzień, tak na wczasy.
Jeden dzień? Tylko dzisiaj?
Tak, na jeden dzień, tylko dzisiaj, no bo to trzeba czasami wracać do naszej stolicy, prawda?
Tak, tak.
<laughs> Ale Gdani Gdańsk, tak?
No.
Tak, Gdańska, tak, Trójmiasta.
Tak, Gdańsk, Trójmiasto, tak. Był pan kiedyś?
To... Nie.
O.
Polecamy, bardzo polecamy.
<laughs> Tak, no
Może tam jest, no.
No może tak.
wiem, wiem gdzie to jest.
No.
I właśnie trzy, jak to powiedziałaś?
Three City, no, Trójmiasto.
Tak, tak,
Trójmiasto,
Trójmiasto, tak.
Trójmiasto, Trójmiasto, tak.
no.
Ale to, to nie taki blisko chyba. Dwie godziny, trzy godziny?
No, cztery, trzy,
Trzy godziny, trzy, cztery, trzy, cztery,
Cztery godziny?
trzy, cztery pociągiem, no.
no tak, tak, tak.
Kiedy?
Ale bardzo ładnie, bardzo ładnie, polecamy. A z Japonii skąd?
Z Tokio czy?
Okayama.
A.
Chyba nie kojarzysz.
O, to fajnie, fajnie.
Znasz?
A kojarzę trochę, coś z Karate Kida mi ten się świta.
Znasz? Karate?
No, Karate Kid. No film, no tak, no, polubię, polubię.
A, Karate Kid! <laughs>
Mogę zrobić jeszcze raz do kamery?
No właśnie.
Mogę to zrobić? Tak, wow!
<laughs> No właśnie, właśnie.
No, fajnie, fajnie, nie? No, lecimy dalej, ale dziękujemy panu.
Okej. Dobra.
Widzenia.
O, do widzenia.
Widzenia.
Do widzenia.
Powodzenia w uczeniu się polskiego. Miłego dnia.
Dziękuję. Pa.